Cześć, w dzisiejszym odcinku chciałbym pokazać zupełnie coś nowego. Jest to system CAD, który jest kompletnie, całkowicie w chmurze, czyli projektujemy w przeglądarce internetowej. Jest to bardzo ciekawe rozwiązanie, możemy korzystać na laptopie, na tablecie, na komórce. Sprawdźmy, jak korzystać z programu Onshape. Przechodzimy na stronę internetową www.onshape.com i spróbujmy dodać nowe konto. Teraz możemy wybrać rodzaj konta. Ja wybiorę dla edukacji. Następnie musimy potwierdzić nasze zgłoszenie poprzez skrzynkę internetową. Po zalogowaniu się na konto mamy tutaj dostęp do tutoriali i przykładów. Ja chciałbym pokazać, jak stworzyć nową część, pierwszy szkic. Klikamy na Create, wpisujemy nową nazwę i klikamy OK. Przy korzystaniu z bezpłatnego konta mamy do dyspozycji 10 plików. To jest wystarczające, aby sprawdzić funkcjonalność tego oprogramowania. Jak widać, ikony tutaj są umiejscowione podobnie jak w tradycyjnych programach do modelowania. Mamy także stałe płaszczyzny, punkt zerowy. Zacznijmy sobie pierwszy szkic. Po wybraniu odpowiedniej płaszczyzny klikam View Normal to Sketch Plane i teraz możemy zacząć szkicowanie. Na początku wybieramy narzędzie linia. Jak widać, program wychwytuje środek układów współrzędnych. Program, tak jak pozostałe, podpowiada wiązania geometryczne, w tym przypadku poziome albo pionowe.
Wciśniętym przyciskiem Shift wiązania są na chwilę wyłączone. Teraz już program je wychwytuje na nowo. Gdy naciśniemy ponownie Shift, jak widać, nie ma podpowiedzi. Klikamy prawym Escape Line. Możemy dodać sobie wiązania ręcznie, wybierając na przykład poziomy. Aby kontynuować dalej linię, możemy wcisnąć z klawiatury L, Line, aby zamknąć nasz szkic. Klikamy prawym i Escape Line. Możemy na przykład kliknąć na odpowiednie wiązanie, wybrać Delete i zostanie ono usunięte. Możemy wybrać Undo. Aby narysować okrąg, wybieramy Select Circle Tool, wybieramy środek i drugie kliknięcie to promień okręgu. Aby zwymiarować, wybieramy Dimension i wprowadzamy wartość. Jak widać, program od razu przeskalowuje nasz szkic. Jest to bardzo wygodna funkcja. Mamy ustawione cale, ale możemy wejść w jednostki i wybrać sobie milimetry. Program jest intuicyjny, bardzo podobny do Inventora, do SolidWorksa. Teraz wybieramy sobie oś środkową. Zwiążemy sobie nasz okrąg ze środkiem. OK. Teraz wybierzemy kolejny wymiar.
Jak widać, wymiar jest inteligentny, wykrywa od razu, czy ma wprowadzać wartość kątową, czy wartość długości. Został nam ostatni wymiar. Jak widać, gdy zaznaczamy poszczególne elementy naszej geometrii, przy kursorze wyświetla się liczba zaznaczonych elementów. Gdy klikniemy na białe pole, wszystko zostanie odkliknięte. Jak widać teraz nasza geometria zmieniła kolor na czarny. Oznacza to, że cała geometria jest w pełni zdefiniowana. Zostały utworzone wszystkie wymiary, które są potrzebne. Wszystko automatycznie zapisuje się w chmurze. Możemy teraz wyjść do początku i widać, że mam już stworzony pierwszy dokument i wykorzystuję określoną wielkość pamięci. Dostępne jest 100 mega. Mogę przejść do moje dokumenty i widać, że jest utworzony szkic.